Księga Zachariasza rozdział ósmy. Potem doszło do mnie słowo pana zastępów, mówiące: tak mówi pan zastępów. Byłem zazdrosny o Syjon w wielkiej gorliwości. Byłem zazdrosny w wielkim gniewie. Tak mówi pan. Wróciłem na Syjon i zamieszkam w Jerozolimie. A Jerozolima będzie nazwana miastem wiernym, a góra pana zastępów Górą Świętą. Tak mówi pan zastępów. Jeszcze siadać będą starcy i staruszki na ulicach Jerozolimy. Każdy z nich z laską w ręku z powodu podeszłego wieku. I ulice miasta będą pełne bawiących się na nich chłopców i dziewcząt. Tak mówi Pan Zastępów. Jeśli w tych dniach wyda mi się to niemożliwe w oczach resztki tego ludu, czy będzie to też niemożliwe w moich oczach? Mówi Pan Zastępów. Tak mówi Pan Zastępów. Oto wybawię swój lud z ziemi wschodniej i z ziemi zachodniej. Sprowadzę Go i zamieszkają w Jerozolimie, i będzie moim ludem, a ja będę Jego Bogiem, w prawdzie i sprawiedliwości. Tak mówi Pan zastępów. Niech się umocnią wasze ręce, wy, którzy słuchaliście w tych dniach słów z ust proroków, którzy byli w dniu, kiedy złożono fundament domu Pana Zastępów, aby świątynia została odbudowana. Przed tymi dniami bowiem nie była wynagrodzona praca ludzi i praca bydląd. Dla wychodzących i wchodzących nie było pokoju z powodu wroga, a ja podburzyłem wszystkich ludzi, jednych przeciwko drugim. Lecz teraz nie uczynię z resztką tego ludu tak jak za dawnych dni, mówi pan zastępów. Ale siewy będą rosły w pokoju, winorośl wyda swój owoc, ziemia wyda swoje plony i niebiosa także spuszczą swoją rosę. A to wszystko dam reszce tego ludu w posiadanie. I stanie się, że jak byliście przekleństwem wśród pogan, domu Judy i domu Izraela, tak was wybawię i będziecie błogosławieństwem. Nie bójcie się, i niech się umocnią wasze ręce. Tak bowiem mówi pan zastępów. Jak postanowiłem ukarać was, gdy wasi ojcowie podbudzali mnie do gniewu, mówi pan zastępów, nie żałowałem tego. Tak znowu postanowiłem w tych dniach uczynić dobrze Jerozolimie i domowi Judy. Nie bójcie się. To są rzeczy, które będziecie czynić. Mówcie prawdę, każdy ze swoim bliźnim. Wykonujcie sprawiedliwy i spokojny sąd w waszych bramach. Nie obmyślajcie zła w sercach waszych, jeden przeciwko drugiemu, i nie lubujcie się w krzywo gdyż tego wszystkiego nienawidzę, mówi Pan. I doszło do mnie słowo Pana zastępów mówiące: Tak mówi Pan zastępów. Post w czwartym. W piątym, siódmym i dziesiątym miesiącu zamienia się dla domu Judy w radość i wesele, i w rozkoszne święta. Miłujcie więc prawdę i pokój. Tak mówi Pan zastępów. Jeszcze będą przychodzić narody i mieszkańcy wielu miast. Mieszkańcy jednego miasta pójdą do drugiego, mówiąc: Pójdziemy ochoczo przebłagać oblicze Pana i szukać Pana zastępów. Ja także pójdę. A tak liczne ludy i potężne narody przebędą szukać Pana zastępów w Jerozolimie i przebłagać oblicze Pana tak mówi Pan zastępów w tych dniach dziesięciu ludzi ze wszystkich języków narodów uchwyci się poły jednego żyda mówiąc pójdziemy z wami bo usłyszeliśmy że Bóg jest z wami